Ewa Tatarczyk, Samorząd Studentów Politechniki Białostockiej. Z czym kojarzy mi się wiosna? Jak widać po mnie, to trochę z takimi żywymi kolorami. Z czym kojarzy mi się jeszcze wiosna? Na pewno ze słońcem i z takim trochę luźniejszym czasem na studiach, bo można sobie wyjść na te ławeczki, posiedzieć ze znajomymi, gdzieś tam pogadać. Z czym mi się jeszcze kojarzy? No z takim grillem, z fajnym czasem spędzonym razem ze znajomymi. No i z taką wolnością, że w końcu jest luźniej, cieplej, więc można fajnie się bawić.
Jestem Szymon Podziewski. Wiosnę lubię za to, że wszystko budzi się do życia. Jest pełno żywej zieleni.
Nazywam się Kinga Pacewicz, studiuję na kierunku budownictwo i dla mnie wiosna symbolizuje głównie nadzieję. Nadzieję na lepsze jutro, na lepsze czasy. No i moim zdaniem jest to bardzo radosny sezon i pora roku.
Szymon Grylik, Wydział Budownictwa i Nauk o Środowisku, Inżynier Środowiska. Lubię wiosnę za eventy plenerowe, możliwość spotykania się ze znajomymi na świeżym powietrzu oraz aktywności, które można uprawiać, tak jak sport, jazda na rowerze czy rolkach.
Nazywam się Natalia, jestem z Wydziału Architektury i wiosnę lubię za to, że jest kolorowo, wszystko kwitnie i ogólnie jest ciepło, to jest moja ulubiona pora roku.
Nazywam się Katarzyna Kowalska, jestem z Wydziału Budownictwa i Nauk o Środowisku. Wiosnę lubię za to, że nie jest tak zimno jak zimą, ani tak gorąco jak latem i pogoda jest idealna.